Ryszard Kiersnowski. Jedyna prawda. Jest tylko jedna prawda, bez kłamstw wykrętnych, bez cienia. Prawda walczącej Warszawy, prawda ludzkiego sumienia. Jest tylko jedna cena, którą oznaczyć najprościej. Cena ludzkiego życia, płacona za prawdę wolności. Jest tylko jedna droga, od krzywd daleka, od sporów. Droga uczciwych ludzi, droga ludzkiego honoru. Nam niepotrzebne są słowa, ani przemówień ton łzawy. Niech politycy szukają sumienia w gruzach Warszawy. Niech odszukają tam wolność, dawno zgubioną w traktatach. My dosyć mamy współczucia, dosyć uśmiechów Piłata. Do świata Polska przesyła apel tragiczny i krwawy. Honor ludzkości historia odmierzy Golgotą Warszawy.